Wiecie co, ja już różne samochody na moim kanale pokazywałem, ale kurczę, nie sądziłem, że kiedykolwiek spotkam coś takiego. I to jeszcze w stanie opuszczonym, bo jest obsrany przez ptaki, opuszczony, brudny i nawet ktoś zostawił tutaj kartkę skup za gotówkę, aut. To jest prawdopodobnie Ford Thunderbird. Podejrzewam jeszcze bez sprawdzania, że z lat 70., może późnych 60. Masakra, że ktoś coś takiego po prostu porzucił, zostawił. I to w Warszawie. Jak tylko przejeżdżałem i zobaczyłem, to pomyślałem, że nie, muszę się koniecznie zatrzymać i go tutaj sfotografować, nagrać. Tu ktoś kiedyś zahaczył. No nie dziwię się, jak takim długim samochodem. On ma chyba z 5,5 metra albo z 6 może nawet. Jakie długie zderzaki. Szkoda, że tak marnieje. No jest cały obsrany przez ptaki. Jaka kierownica w środku. No zobaczcie, no. Skórzane fotele. No, mi pozostaje stąd jechać. Świat nie wierzy łzom po prostu. Smutno mi, że coś takiego się widzi.